Nie mów mi, że zjadłaś te ciastka. Bo no zjadłam. To były dla psów! No kurwa, nie ten był mami. No pszczoł! <laughs> <laughs> Babcia, to jest pedigree dla psów! <laughs> Ale to było takie do... <laughs> Napierdolę. <noise> to tutaj jak, jak chrupki, jak chrupki. No, no chrupki, ale dla psów, <noise> To czemu było odwrócone, kurwa, do ściany te były? No bo... No przecież to masz pedigree. z oryginalne, zobacz, no, że jest jak... Ale było odwrócone tymi psami tam do, do ściany, to No to nie, nie mogłeś sobie obrócić? Kurwa, ja nie wiedziałam, musiałam musiałem to jeździć. No i teraz już wiemy, skąd masz taki humor właśnie. Dobre. To nie jest śmieszne, bo pierdisz chrupki dla psów. O matko, bosko i Kurwa biedne psy. Nie ja. Jadę, <to jest> ja pier Nie no, to, to jest hit po prostu. To jest hit. Idzie roku, kurwa. No, to nie jest śmieszne, no nie no, jest. To tam, to już, a później mi dzwonić, z... no, że do łazienki musisz dawać na tak.